Siema, jestem Marek, jest ze mną Kotek. Jutro, czyli piętnastego marca na kanale Kamerzysty o godzinie osiemnastej wielka chwila. Zapamiętajcie ją. Premiera nowego singla Kamerzysty pod tytułem Titanic. Piosenka jest co najmniej dziesięć razy lepsza od Pięknej i Bestii, a ten kawałek już znacie i w tym momencie wiemy, że Piękna i Bestia ma prawie pięć milionów wyświetleń. A tak jak już mówiłem przed chwilą, Titanic jest co najmniej dziesięć razy lepszy od Pięknej i Bestii. Nie potrafię po prostu tego przewidzieć, ale wiem, że ta piosenka rozpierdoli YouTube'a. Nie jestem w stanie przewidzieć, czy to będzie miało dziesięć czy dwadzieścia milionów wyświetleń w kilka dni. No ale obstawiam, że dziesięć co najmniej, bo piosenka jest tak dobra. W każdym razie nie mogę się doczekać, aż wy będziecie mogli usłyszeć tej piosenki. I chciałbym wam udowodnić, dlaczego warto wyczekiwać jutra. Chcę wam teraz puścić kawałek zwrotki. Mam nadzieję, że kamerzysta nie obrazi się na mnie za to, ale w sumie mam pełne prawa do tej piosenki, także do sądu mnie nie pozwie. Teraz puszczę wam kawałek refrenu, który już znacie z zapowiedzi, no i kawałek zwrotki. Posłuchajcie, jak to płynie. Ta piosenka to będzie hit. Hit. Wy to rozumiecie? Hit. Po prostu hit. Nic więcej tutaj nie można dodać. Sami słuchajcie. To co? Zaczynamy. trzy, dwa, jeden. Produkcja kruszwil też warto zaznaczyć.
A kiedy odejdziemy, nie zostanie po nas nic, tylko zostanie ten plik. Z tobą chcę do końca życia być.
Tutaj mamy refren, który już znacie.
No bo jesteś tylko ty i nie liczy się już nic. A kiedy odejdziemy, nie zostanie po nas nic, tylko zostanie ten plik. Z tobą chcę do końca życia być.
I zaraz będzie zwrotka.
No bo jesteś tylko ty i nie liczy się już nic. Mała, popatrz na mnie dziś, wszystkie suki wokół widzą tylko ten jebany kwit. Dla nich zamknięte są drzwi, klucz do nich masz tylko ty. Moje życie to był koszmar, z tobą spełniam wszystkie sny.
Słyszeliście sami. Moim zdaniem ta piosenka płynie. To jest idealnie zaśpiewana piosenka. Titanic rozpierdoli YouTube'a. Ja jestem tego w stu procentach pewny, także wyczekujcie jutra. Pamiętajcie, godzina osiemnasta, kanał Kamerzysty. Zapraszam również na premierę, którą zaczynamy o godzinie siedemnastej trzydzieści. Naprawdę warto i chyba kawałkiem zwrotki wam to udowodniłem.